Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia. Miasto Białystok oddalone jest prawie 200 km od Ostrej Bramy. Jednak lud Boży waszego Kościoła, katedra biskupia, żyje Ostrą Bramą. Żyje jej tradycją, jej tajemnicą. Tajemnica Matki Miłosierdzia wpisała się w dzieje ludzi i ludów. W iluż to językach przemawiają do Ostrobramskiej Matki Miłosierdzia ludzkie usta i ludzkie serca. W iluż językach powtarzane są słowa anielskiego pozdrowienia przy zwiastowaniu. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ludzkie usta i ludzkie serca wypowiadają te słowa po polsku, po litewsku, po białorusku, po rosyjsku, po ukraińsku i w ilu innych jeszcze językach. Człowiek staje się świadkiem Bożego orędzia, tego, które otwarło nową przestrzeń przymierza Boga z ludzkością, nową przestrzeń obcowania Boga z człowiekiem. Obcowania w Bogu, Synu, który stał się człowiekiem i za sprawą Ducha Świętego narodził się z Dziewicy Maryi. Bądź pozdrowiona, Matko Miłosierdzia. Bądź pozdrowiona, Stolico Mądrości. Liturgia uroczystości ostrobramskiej łączy zwiastowanie anielskie ze słowami przedwiecznej mądrości. Mądrość Boża opowiada tajemnicę stworzenia. Opowiada ją inaczej niż Księga Rodzaju. Mądrość wszakże jest starsza niż cały stworzony wszechświat. Wszechświat naprzód był w niej, w Bożej mądrości. Był w Słowie przedwiecznym, które jest współistotne Ojcu. O tym Słowie powie ostatni ewangelista. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało.
Ono było na początku u Boga i Bogiem było Słowo. Jednakże mądrościowy autor Starego Testamentu nie zna jeszcze tej trynitarnej tajemnicy Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Tajemnica ta po raz pierwszy zostanie wypowiedziana przy zwiastowaniu. Księga Starego Przymierza głosi natomiast mądrość Bożą jako początek i źródło bogactwa i ładu całego stworzenia i wszystkich stworzeń. Właśnie w tym bogactwie i ładzie pozwala się rozpoznać i odczytać Bóg, Stwórca wszystkiego. Nie jest to prawda obca również współczesnym umysłom, skoncentrowanym swoimi metodami na tajnikach wszechświata. Wielu z nich, i to najwybitniejsi, daje wyraz tej prawdzie w języku swej naukowej specjalności. Widać, że człowiek współczesny wciąż na nowo może odczytywać prawdę o przedwiecznej mądrości, która wyraża się w dziele stworzenia. Zwracając się do człowieka, mądrość Boża mówi tak. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie. Szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Przyjmijcie naukę i stańcie się mądrzy. Pouczeń mych nie odrzucajcie. Błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Zwróćmy uwagę, że tekst liturgiczny poprzednio mówił o stworzeniach, a teraz przemawia do stworzenia, do tego stworzenia, jakim jest człowiek, synowie ludzcy. Człowiek od początku jest rozmówcą Boga. Jest on stworzonym tym, ty, do którego zwraca się Boże Ja. Jest rozmówcą Boga, bo został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Mądrość Boża, potwierdzając tę prawdę o ludzkiej istocie, równocześnie wpisała się w człowieczeństwo jako prawo odwieczne. Prawo to jest wyrazem Bożej troski o drogi człowieka, o drogi ludzkiej moralności.
Szczęśliwi, co dróg moich strzegą, mówi mądrość przedwieczna. Kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i zyska łaskę u Pana. Prawo przedwiecznej mądrości wpisane w serce człowieka pozwala mu uczestniczyć w ładzie całego stworzenia. Moralność jest miarą właściwą człowieczeństwa. W niej i przez nią człowiek realizuje siebie. Gdy czyni dobrze. Gdy postępuje źle, niszczy ład mądrości w sobie samym, a także międzyludzkim i społecznym zasięgu swego bytowania. Podczas obecnej mszy świętej najszczególniejsze wspomnienie należy się jednej z tych szczęśliwych osób, które strzegły dróg mądrości przedwiecznej i dlatego znalazły życie oraz zyskały łaskę u Pana. Przed 45 laty tutaj, w Białymstoku, umarła służebnica Boża Bolesława Lament, założycielka sióstr misjonarek Świętej Rodziny. Dzisiaj została ona ogłoszona błogosławioną Kościoła. Tę córkę miasta Łowicza powołał Bóg do tworzenia katolickich zakładów opiekuńczo-wychowawczych oraz innych ognisk opieki duchowej w dalekim Petersburgu, Mohylewie, Żytomierzu, a po I wojnie światowej zwłaszcza na ziemi pińskiej, białostockiej i wileńskiej. Prowadziła swoje dzieło wśród ustawicznych przeciwności. Dwukrotnie przeżyła utratę całego dorobku założonego przez siebie zgromadzenia. Nieraz przyszło jej oraz jej współsiostrom pracować w głodzie i bez własnego mieszkania. Miała zwyczaj umacniać się wówczas znanym hasłem duchowości ignacjańskiej: wszystko na większą chwałę Bożą. Ostatnie 5 lat swojego życia spędziła sparaliżowana, z wielką cierpliwością i w rozmodleniu. Przez całe życie odznaczała się szczególną wrażliwością na ludzką biedę. Przejmował ją zwłaszcza los ludzi upośledzonych w społeczeństwie, ludzi zepchniętych na tak zwany margines życia, czy nawet do świata przestępczego.
W głębokim poczuciu odpowiedzialności za cały Kościół boleśnie przeżywała Bolesława rozdarcie jedności Kościoła. Sama doświadczyła wielorakich podziałów, a nawet nienawiści narodowych i wyznaniowych, pogłębionych jeszcze bardziej przez ówczesne stosunki polityczne. Dlatego też głównym celem jej życia oraz założonego przez nią zgromadzenia stała się jedność Kościoła. Ta jedność, o którą modlił się w Wielki Czwartek w Wieczerniku Chrystus. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Służyła Matka Lament sprawie zjednoczenia tam zwłaszcza, gdzie podział zaznaczał się ze szczególną ostrością. Nie szczędziła niczego, byleby umacniać wiarę i rozpalać miłość do Boga. Byle tylko przyczyniać się do wzajemnego zbliżenia katolików i prawosławnych. Żebyśmy wszyscy, jak mówiła, miłowali się i stanowili jedno. Pracę na rzecz jedności Kościoła, zwłaszcza na terenach wschodnich, uważała za szczególną łaskę Bożej Opatrzności. Długo przed II Soborem Watykańskim stała się inspiratorką ekumenizmu w życiu codziennym przez miłość. Lud Boży w Polsce i na terenach jej apostolstwa będzie mógł odtąd odwoływać się w modlitwie liturgicznej Kościoła do jej orędownictwa oraz czerpać z jej życia wzór do naśladowania. Tegoroczne moje pielgrzymowanie po ziemi ojczystej jest związane z programem dekalogu. W tych 10 słowach, jakie Bóg Starego Przymierza przekazał swemu ludowi przez Mojżesza, zawiera się ogromne bogactwo, niezastąpiona niczym synteza zbawczej mądrości. Każde przykazanie domaga się tego, aby było gruntownie przemyślane. Nie trzeba dodawać, że moment dziejowy, w którym znajduje się nasze społeczeństwo, w szczególny sposób tego się domaga. Jeśli bowiem po tak zwanym okresie minionym społeczeństwo odziedziczyło głęboki kryzys ekonomiczny, to w parze z tym idzie nie mniej dotkliwy kryzys etyczny. Co więcej, ten drugi w znacznej mierze warunkuje pierwszy.
Dotyczy to różnych dziedzin życia ludzkiego. Dotyczy w sposób szczególny tej dziedziny, do której odnosi się siódme przykazanie dekalogu. Kiedy słyszymy nie kradnij, to rozumiemy, że jest rzeczą moralnie złą przywłaszczać sobie cudzą własność. Ta prosta oczywistość dekalogu wypisana jest zarazem w świadomości moralnej, czyli w sumieniu człowieka. Siódme przykazanie uwydatnia prawo osoby ludzkiej do posiadania rzeczy jako dóbr. Chodzi jednak nade wszystko o osoby, o rzeczy ze względu na osoby. Człowiek bowiem potrzebuje rzeczy jako środków do życia. Człowiek dlatego otrzymał od Stwórcy władzę nad rzeczami. Czyńcie sobie ziemię poddaną. Winien posługiwać się nimi w sposób ludzki. Ma zdolność ich przetwarzania wedle swoich potrzeb. Ma więc także i prawo posiadania ich celem przetwarzania. Dobra materialne służą nie tylko używaniu, ale także wytwarzaniu nowych dóbr. Człowiek ma do tego prawo, a nawet moralny obowiązek wytwarzania nowych dóbr dla siebie i dla drugich tak, aby całe społeczeństwo stawało się zasobniejsze, aby mogło bytować w sposób bardziej godny ludzkich istot. Są to stwierdzenia zaledwie elementarne. Natomiast zagadnienie związane mniej lub bardziej pośrednio z siódmym przykazaniem dekalogu domaga się gruntownego podjęcia pod kątem wychodzenia z kryzysu, który jest nie tylko ekonomiczny, ale także etyczny. Jest to wielkie zadanie całego współczesnego pokolenia. Przed 100 laty ukazała się pierwsza, tak zwana encyklika społeczna papieża Leona XIII Rerum Novarum. Po 100 latach stała się ona na nowo tematem, albowiem poruszone w niej zagadnienia pracy, własności, prawa posiadania środków produkcji w relacji do uniwersalnego prawa używania dóbr, którymi Stwórca obdarował wszystkich ludzi, są sprawami podstawowymi dla życia i moralności nie tylko poszczególnych osób i wspólnot, zwłaszcza rodzin, ale także całych społeczeństw i narodów, a ostatecznie całej kilkumiliardowej rodziny ludzkiej.
Jest zadaniem szczególnie doniosłym dla naszego narodu i społeczeństwa, ażeby przezwyciężając następstwa ustroju, który okazał się ekonomicznie niewydolny, a etycznie szkodliwy, budować w ramach nowego ustroju sprawiedliwy ład, w którym ludzkie talenty nie będą się marnowały, a całość życia społeczno-ekonomicznego odzyska potrzebną równowagę. Obyśmy tylko w swych dążeniach do ukształtowania nowej gospodarki, nowych układów ekonomicznych nie próbowali iść drogami na skróty, z pominięciem drogowskazów moralnych. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Jeżeli w realizowaniu tej reformy gospodarczej będą skrupulatnie przestrzegane zasady sprawiedliwości, jeśli każdy będzie się liczył nie tylko z interesem własnym, ale również z interesem społecznym, jeśli w działaniach gospodarczych nie zabraknie troski o najuboższych i najbardziej potrzebujących, wówczas Pan Bóg z pewnością pobłogosławi wysiłkom i nie tylko Polska dopracuje się dobrobytu, ale i atmosfera wzajemnych stosunków międzyludzkich stanie się zdrowsza i bardziej ludzka. Do tego wzywa synów ludzkich przedwieczna mądrość, która przemawia też słowami dzisiejszej liturgii. My wszyscy, zgromadzeni w eucharystycznej wspólnocie, ofiarujemy Stwórcy i Ojcu tej mądrości dary stworzenia, które są zarazem owocem pracy ludzkiej. Czynimy to zaś wpatrzeni w ostrobramską stolicę mądrości, wołając: Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia. Jeśli bowiem przykazania Dekalogu uczą nas podstawowych zasad sprawiedliwości, to mądrość Boża, objawiona w Chrystusie, Synu Maryi, ukazuje głębszy jeszcze wymiar moralności. Jest to wymiar miłości, w szczególności wymiar miłości miłosiernej.
Chrystus uczy nas, że ponad poziomem dóbr, które można i trzeba dzielić wedle miar sprawiedliwości, człowiek jest powołany do miłości, która jest większa od wszelkich dóbr przemijających. Ona jedna nie przemija. Miłość nie przemija. Ona jest miarą życia wiecznego, to znaczy życia człowieka w Bogu samym, albowiem Bóg sam jest miłością. On też chce, abyśmy miłością mierzyli nasze obcowanie z Nim i z naszymi bliźnimi. Chce, abyśmy byli nie tylko sprawiedliwi, ale też i miłosierni, jak On sam, ewangeliczny Ojciec tylu marnotrawnych synów. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. To orędzie Bożego Miłosierdzia, orędzie Chrystusa Miłosiernego wyszło z tej ziemi, przeszło także przez wasze miasto i poszło szeroko w świat. To orędzie przygotowywało całe pokolenia, aby mogły sprostać największym niesprawiedliwościom organizowanym w imię wielkiej, niszczącej utopii, która miała urzeczywistniać na ziemi raj absolutnej sprawiedliwości. Matko z Ostrej Bramy, dzięki Ci za to, że jesteś Matką Miłosierdzia. Stoimy przed Tobą, Matko z Ostrej Bramy. Dziękujemy Ci za to, że jesteś Matką Miłosierdzia. Mówimy do Ciebie: witaj Królowo, witaj Królowo. Mówimy stąd, z Białegostoku, ale mówimy szeroko w Polskę i szeroko na cały ten wielki obszar środkowo- i wschodnioeuropejski, którego ta sama sprawa dotyczy. Witaj Królowo. Niech nowe pokolenia szukają tej sprawiedliwości, która jest z Boga. Niech szukają sprawiedliwości, która jest z Boga. Ludzkiej sprawiedliwości, która w Bogu ma swe korzenie. Niech nowe pokolenia, to znaczy już nasze i te, co po nas przyjdą, czerpią ze źródeł przedwiecznej mądrości. Ponieważ mądrość przedwieczna znajduje swą radość, obcując z synami ludzkimi w każdym pokoleniu.